Siemanko, siemanko, dzień doberek, witamy. Piątek chyba mamy. Albo czwartek, ale chyba piątek mamy. Poranek, godzina 9. Zaraz wyruszamy dalej w trasę. Plan był prosty. Kupiliśmy już sobie bilety. Mieliśmy jechać do Armenii na parę dni, może maksymalnie na tydzień. Do Jerewenu, czy jak on się tam nazywa, ta stolica, Jerewan, czy jakoś tak. I mieliśmy tam sobie pojechać. Bilety już są elegancko. I wczoraj siadamy, żeby sobie jakiś hotel znaleźć, zabukować. Nagle się okazuje, że jak chcesz jakiś hotel znaleźć, to 40-50 euro za noc musisz zapłacić. Gdzie jeszcze 3 dni temu, bodajże teraz, 3 dni temu patrzyliśmy za 150 dolarów, to mogłeś cały tydzień sobie zostać gdzieś w jakimś takim normalnym hotelu fajnym. Dzisiaj nie ma takiej opcji w ogóle. I tak kurde się zastanawialiśmy, co się jest grane. Czy Booking po prostu zaczął manipulować cenami, bo za często sprawdzaliśmy, czy co? Kurde, w ogóle zapomnieliśmy, że ci ludzie z Karabachu teraz wszyscy idą na Armenię, tam ponad około chyba 100 tysięcy osób z tego Karabachu przyniosło się, idzie tam ta fala tych ludzi na Jerewan i wszystkie te hotele no po prostu są pobukowane. Wszystkie, a tym bardziej te tanie. Więc doszliśmy do wniosku, że chyba nie chcemy tam jechać teraz w tym czasie, no bo po co? No nie jedziemy tam jakiegoś, nie wiem, raportu zrobić albo nie wiem, no idziemy wam pokazać, jak teraz wygląda sytuacja w Armenii czy coś. No szczerze powiedziawszy, nie jestem żadnym jakimś dziennikarzem czy coś, żeby teraz się pchać tam w taki klimat. Ja już kiedyś byłem w takim klimacie, gdzie uchodźcy szli, chyba to było w 2015 roku w Grecji, w Atenach. Już ja widziałem, jak to w ogóle wygląda miasto pełne uchodźców i tak dalej, i tak dalej. Nie mam ochoty tego przeżywać jeszcze raz. Wiecie, ja też nie chcę z siebie robić jakiegoś Maxa Kolonko, że powiem wam, jak jest, bo to nie moja w tym sprawa i interes. Nie chcę też bukować żadnego jakiegoś takiego taniego hotelu, bo pewnie ten tani hotel będzie wypełniony ludźmi, którzy uciekają z tego Karabachu, czyli ludźmi z cierpieniem, płaczem, dziećmi na rękach. I to nie będzie wesoły klimat i nie będzie się czuł komfortowo, żeby siedzieć w takim klimacie. A ja nie chcę się w ogóle jakoś w jakiś sposób zwracać uwagę na siebie, czy jakoś zaistnieć na YouTubie na czyjejś krzywdzie. No, to jest chore po prostu. To nie, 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 nie.
Więc po prostu no nie jedziemy, rezygnujemy z tej trasy na Armenię. Po prostu, no bo po co? Ja nie chcę na siebie zwracać uwagi, ja chciałem sobie pobyć, zobaczyć, jak tam jest. Chyba nie jest to odpowiedni moment teraz, żeby tam jechać i się cieszyć miejscem. Oni mają swoje problemy. Wolę się trzymać z dala, bo jeszcze pojedziemy, jeszcze cokolwiek się gorzej stanie, pozamykają granice i w ogóle jeszcze będzie problem wyjechać stamtąd. Także jest to nam totalnie niepotrzebne. Więc po co to mówię, nie wiem, ale muszę teraz szybko cisnąć na dworzec, bo jest tutaj obok niedaleko. Bo było z taką myślą właśnie tutaj też zostaliśmy w hotelu, żeby być obok dworca. Zapytać się, czy mi zwrócą pieniądze za bilety. No, mam taką nadzieję, że mi zwrócą chociaż połowę albo część jakoś. No bo plany się pozmieniały. Autobus tam odjeżdża od 11, czyli mają jeszcze 2 godziny, także będą mogli sprzedać te bilety czy coś. Zapytać mogę, czy mi zwrócą. Nie wiem, tak jak tu widzę, jak to wszystko działa, to nie jestem do końca przekonany, czy będą chcieli to zwracać, ale idę się zapytać i muszę szybko wracać, bo jedziemy na stację pociągów i jedziemy dalej tam w głąb Gruzji, jedziemy do Batumi zobaczyć, jak tam wygląda, bo Tbilisi nam jakoś nie przypasowało. Fajne miasto wizualnie, ale klimat taki, byliśmy tu 3 dni, 2 dni słabe, jeden spoko, czyli rachunek jest prosty, narka, to nie dla nas. No i tyle. Taki króciutki wstęp tego dnia. Elo, zobaczymy, co się będzie działo. No i dobrze, misja zakończona, jestem szczęśliwy. O, stówka wróciła do kieszeni, także warto było się zapytać, przebiec się chwilę, moment, to zaledwie 20 minut, a już mieliśmy takie trochę zrezygnowanie, żeby to olać, trzeba lecieć na pociąg, a jednak było warto pójść zapytać. Pani była bardzo niezadowolona z tego, niemiło jakoś, ale oddała, to się liczy. Ważne, że ja jestem zadowolony i mam swoje dzięki z powrotem. No niestety, tak wyszło. Nie było to planowane. Czasami tak jest. Ha! Cieszę się. Spoko. Bo za te pieniądze to sobie kupimy bilet na pociąg. Ha, ha, ha. No to dzień się zaczyna dużo lepiej. Roller coaster leci dalej. A! Jedziemy na stację pociągu.
Dunkin' Donuts sell pizza. Bardzo ciekawe zjawisko. Dunkin' Donuts sprzedaje pizzę. Spoko. <laughs> Dobra, jesteśmy na dworcu kolejowym. No, I think so, nothing else, no. Tak, jak widzimy, całkiem spoko zorganizowane. Tak to wygląda. Dobra. Pchamy się. Pchamy się z tymi walizkami. Ale na szczęście już mamy tylko jedno. Także jest dużo wygodniej. No, widok do stacji kolejowej całkiem ładny. Nie za bardzo mogliśmy się połapać na razie na początku, bo budynek wygląda jak wielkie centrum handlowe, nie jak stacja pociągów. Tak to wygląda z wejścia. Same sklepy jakieś. Idziemy. Trzeba wjechać na samą górę. No spoko. A?
Similar vibe like bus station.
Aha, in Baku, no.
It's with the English and with this.
Okej. Jesteśmy. Tu są chyba kasy. Jakoś tak to wygląda. Musimy chyba sobie wziąć numerek najpierw, żeby móc podejść do kasy. Ciekawe. Lucy już jest w kasie. Dobra.
Two tickets.
Tutaj kasy. Tu widzę, ktoś jogę uprawia z rana. Spoko. Rozciąganie poranne bardzo ważne.
68 lari. Card?
Yes.
Today morning, 10:25, carriage number 2, platform 1, one floor down and left.
Okay. Thanks a lot.
Thank you.
Bye.
Dobra, są bilety. Idziemy znaleźć perony.
We made that.
We made it. No dobra, udało nam się bilety, teraz musimy znaleźć peron. Słabo jest to oznaczone, bym powiedział, że nawet tragicznie jest to oznaczone. Ale no co, co kraj to obyczaj. W sumie jak jesteś pijany przez pół dnia, no to nie musisz mieć dobrego oznaczenia. Takie tak. Wszystko tu jakoś dziwnie. No jest, znaleźliśmy oznaczenie. Za jakimiś daszkami, za tym wszystkim. W ogóle tego nie widać. Trzeba szukać, jakbyś, nie wiem, w podchody się bawił. W ogóle. O, no dobra. Idziemy. Nie wiem, czy to nasz pociąg, czy nie. Ale... Okej.
What time is? Okay, 25 minutes. Wyszedłem, żeby znaleźć coś do jedzenia w ogóle na tej stacji pociągów. Bo nie ma tu żadnego sklepu. No sklep możesz sobie odkurzacz kupić. Na stacji pociągów, telefon, lodówkę, a jedzenia nie można sobie kupić. Ty, stacja pociągów. Puknij ta. Chłopie, gdzie wy do Europy? No, zobaczcie, jak to wygląda stacja pociągów, no. Zegarki możesz kupić, telewizor możesz kupić, no. Nie wiem, buty se możesz kupić, bryloczki. Na stacji pociągów i jedzenia nie można sobie znaleźć. No, zajebiście. Dobra, mam jakieś kanapki. No, nie były drogie, 2,50 dolara za jedno. Jedyne jakie coś tu już znalazłem oprócz telewizora, lodówki, to se mogę wziąć jakąś kanapkę z jakiegoś tam stoiska. Dobra, idziemy do środka. Żeby wejść do pociągu, w ogóle sprawdzają paszporty. Nie wiem, o co chodzi. Dlaczego sprawdzali mi paszport. Jak widzimy, nie ma żadnego miejsca na bagaż. Idziemy ten kraj.
Bags are not fit in.
Nothing fits in this country.
This too sick.
No, pociąg taki, że walizki nie możesz nigdzie nawet położyć. Zajebiście. Ledwo plecak można wcisnąć. Ale. Dobra, tak jakoś to powsadzaliśmy, gdzieś tu plecak wrzuciliśmy, tam torba. No nie ma miejsca, pociąg. 5 godzin mam tak jechać. How long gonna take? 5 hours?
No.
No spoko. Jedź.